Cześć, dzisiaj z nami e, Kuba Papuga z e, Happy Parrots. Cześć, Kuba.
Cześć, hej, cieszę się, że, że możemy porozmawiać.
Skąd się wziął nagły właśnie sukces TikToka jako platformy społecznościowej i narzędzia marketingowego?
Tak powolutku, powolutku to wideo przejmowało coraz większy kawałek tortu, aż w końcu pojawił się ten TikTok, który troszkę zdominował to wideo i znalazł właściwe zastosowanie dla tego formatu. Ponieważ ten fenomen TikToka wziął się stąd, że ta formuła treści, które, które są na TikToku, jest bardzo dynamiczna. Treści są krótkie, dzieje się w nich sporo. No i sam tak naprawdę U X tego, tej aplikacji pozwala na płynne poruszanie się pomiędzy kolejnymi treściami. Ale drugim bardzo ważnym powodem, moim zdaniem, jest też naturalny krąg życia w internecie, czyli to, że młodzi użytkownicy, młodzi ludzie przerzucają się na te social media, gdzie nie ma rodziców. Ponad dziewięćdziesiąt procent użytkowników, którzy są aktywnymi uczestnikami, interaktywnie reagują na, na TikToku, to osoby, które kiedykolwiek dokonały zamówienia w sklepie internetowym.
Mhm.
Czyli tak jakby dla nich swobodne poruszanie się w sieci nie jest barierą, to też jest trochę to młodsze pokolenie, co pokazuje, że tam są nasi klienci, tam są klienci sklepów internetowych, są klienci usług i jest to jakby świetne miejsce, żeby zacząć inwestować w to budżety reklamowe. To właśnie jakie możliwości daje TikTok, jak bardzo są zaangażowani użytkownicy w tworzenie treści, zupełnie jest nie do porównania z Facebookiem. Nie potrafię sobie wyobrazić na przykład, że ktoś pod wpływem kampanii reklamowej na Facebooku idzie pod sklep i nagrywa filmik albo zdjęcie i dodaje na swoją tablicę na, na Facebooku, czy, czy nawet w komentarzu marki, na profilu marki. A tutaj jakby to się działo na ogromną skalę i, i, i to jest ten fenomen TikToka.